Mój dom. Ja mam szczęśliwy dom, bo w nim jest człowiek, bo w nim żyje dusza, w nim potężne ramiona są. Jest czerwona cegła, bluszczem otulony klomb, ogród, kwiaty i drzewa. I słychać kościoła dzwon. To nic, że ma ranne skrzydła, bo podwiązane są, podparte siłą tych ramion i żywą miłością mą. Dopóki rany się zabliźnią, dopóki zdrowie gościć chce, kiedy rozwinie mój dom skrzydła, to ja osiodłam je, aby nad morza i lasy, ponad góry i wydmy uniosły me smutki i osłoniły mnie przed wiatrem, co zapiera dech. Kiedy opierzone już rozjaśnią szare dni, wtedy znów zakwitną w ogrodzie białe bzy.